Nocą oglądało się rozgwieżdżone niebo.
Co robisz, George? Patrzysz w gwiazdy? Nikt dokładnie nie wie, ile na niebie jest gwiazd. Nawet naukowcy.
Wtedy George pomyślał, że może ktoś powinien to sprawdzić. Naukowcy na pewno byliby bardzo wdzięczni. George postanowił, że zostanie małpą, która policzyła wszystkie gwiazdy. Najważniejsza zasada. Trzeba zapisywać, ile gwiazd się policzyło. George zaznaczał każdą w swoim notesie. Dwie najważniejsze zasady. Odróżniać gwiazdy od świetlików i zapisywać, ile gwiazd się policzyło. W tym upale George nie mógł spać. W tę jedną noc, w którą nie mógł spać, nie było gwiazd do liczenia. Ludzie mieli zamknięte okna i włączone klimatyzatory. George słyszał szum. Skoro tyle osób miało włączone klimatyzatory, nic się nie stanie, jeśli George też włączy. Tylko na tyle, żeby ochłodzić małą małpkę. W takiej sytuacji małpka mogła zrobić tylko jedno – schować się.
Ech, George, George! E, nie ma prądu. Ha. George! Gdzie jesteś? George? Jesteś tu?
Aha. Cześć, Kompas.
George próbował powiedzieć panu w żółtym kapeluszu, jak mu przykro, że spowodował awarię prądu.
No i myślisz, że to przez ciebie nie ma prądu. <laughs> George, jedna mała małpka nie może spowodować takiej awarii. Tak, y, sądzę.
Dobry wieczór. Przyszedłem zajrzeć do gołębi. Zgasło światło w całym mieście. Widział pan?
Aha, George myśli, że to przez niego. Włączył nasz klimatyzator.
Ja myślałem, że przeze mnie zgasło. Włączyłem nasz, bo Serdelowi było gorąco. Potem zrobiło się ciemno. Ale w radiu mówią, że to mrówki są winne.
Jak to?
Chodzi o to, że mrówki przegryzły słupy elektryczne w Ohio i przerwały linię.
Wiesz, George, awaria prądu ma pewną zaletę. Możesz użyć tego.
Wcześniej George nie spojrzał do góry. Tu było chyba jeszcze więcej gwiazd niż na wsi.
Jest jeszcze druga zaleta. Zamrażarka też przestała działać, więc musimy je zjeść, zanim się roztopią.
<laughs> Widzę, że znalazłeś wielki wóz.
George usadowił się wygodnie i zaczął liczyć gwiazdy.
Ah.